Drodzy Państwo, mój dzisiejszy zakup z koła jest związany z projektem, który Wam szykuję na następny 2023 rok. Tak, te wszystkie rycinki. Zobaczcie, tu troszeczkę ich jest. Ja, te wszystkie. Te wszyściuteńkie są związane z tym konkretnym projektem, o którym będzie później, ale zobaczcie, co zdybałam. Ojej. Macie moje stópki, które Wam pokażą wielkość tej rozkładówki. Wybaczcie mój francuski, Journal des Dames and Demoiselles. Proszę Państwa, okrycie wierzchnie, krynolinowe. Więc jakby się ktoś pytał, z czym jest związany ten mój kolejny projekt, to macie datowanie też. Kwiecień 1862 roku.